Król Gromu będzie na szamana grane. O! Ten drołek to mi się podoba.
Jestem zdeterminowana, by wygrać.
Nawet bardzo mi się podoba. Jest opcja, żebyśmy w trzeciej turze, znaczy w drugiej turze zrobili questa? Chyba nie ma. Chwilę, czy jest? W drugiej turze trzy karty. Jedna, druga. Nie no, jest opcja. Ciekawe, co ich kusiło, aby dawać Priestowi questa do skończenia w dziewiątej turze, a nawet dziesiątej bym powiedział. Dobra, bo i tak go nie zrobię.
Za Ishgaru!
Robimy raczej tak. Okej. Aby dawać Priestowi questa do skończenia w dziewiątej turze, jak w siódmej się kończy gra. No dobre pytanie. Chociaż to bardziej na dziesiątą jest quest. Chodziły słuchy, że jutro zespół od Hearthstone'a ma spotkanie odnośnie nerfów.
Prawilne elfy muszą patrzeć.
No wiem, czytałem gdzieś tam. Czytałem gdzieś tam jakieś Q and A. Idealnie.
Znajdę jakiś sposób.
Dobierando. Jedno, drugie.
Zarubię!
Trzecie.
Muszę zmykać!
I mamy w następnej turze jeden, dwa, trzy, cztery. Brakuje jednego. O, proszę bardzo. Tak, znerfią to, co nie trzeba. Wydaje mi się, że wszystkie nerfy Blizzarda ostatnimi czasy były dosyć mocno trafione, więc ciekawa opinia, nie powiem.
Podziel się z klasą swoimi myślami! No już!
I Lucja. Okej. Proszę. Dostanę coś do zagrania? Dostałem. Raz, dwa,
Nigdy mnie nie złapią!
trzy.
Świetnie się z tobą robi interesy.
Eee,
Znajdę jak...
raczej to. Obniżony koszt. Obniżony koszt.
Nie wiem, wezmę ten rażący wzrok, tak na wszelki wypadek.
Muszę zmykać!
Żeby mieć tutaj jakiś removal i heal w jednym, jednym jednocześnie. A w nexcie będziemy myśleć. Sprawdzasz deki widzów? Nie, raczej nie. Dzikie duchy, ok. Jak po weselu? Dobrze. Mhm. Filozofia, filozofia. Myślę, że darujemy sobie w tej turze robienie questa, a bardziej się skupimy na robieniu takich rzeczy,
Nikt mnie nie powstrzyma.
jak czyszczenie stołu. To tyle. Graj. W sumie ciekawa nagroda za punkty kanału, grasz dekiem widza. A nie wydaje mi się, no nie wydaje mi się, by to była akurat ciekawa nagroda.
Prawilne elfy muszą patrzeć na świat zza krat.
Tak nawet byłbym w stanie powiedzieć, że wiem, czym by się to skończyło. Widziałeś, jak wygląda nowy questline Warlocka? W jedną rundę dobierasz całą talię praktycznie. Nie widziałem. Sprawdźmy. Not bad, not bad. Not bad, but not good. No dobra, zrobimy tak i zrobimy tak. Powiedzmy, że zrobię tak. Drugiego nie zużywam, bo może dobiorę tego artefaktora tańszego. Się zobaczy. Grasz dekiem, który proponuje widz, a nie dekiem widza. No, w sumie to spora różnica. My przeżywamy. Akrobatyka. Oj, to mi się podoba. Coś tu może zrobimy. Pójdźmy dalej w drawu.
Co mi teraz z tego? No niewiele, tak szczerze powiedziawszy. No ale coś tam wyczyścimy. I graj. Czym ten szaman gra?
Mam wszystko, co sobie tylko wymarzysz.
Questem. Mamy małe problemy z przeżyciem. To nie jest dobrą nowiną. Dobra, musimy zrobić tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Problemy się chwilowo rozwiązały.
Świetnie się z tobą robi interesy.
Graj, gościu. Która wersja O T K gra ci się lepiej, z questem czy bez? Z questem.
Nigdy nie bój się swojej wewnętrznej.
O Jezu, tylko nie to badziewie. Tiku, tiku, tik. Sure, bro. I starcie będziesz grać? Nope. Nie planuję. Dajesz dzisiaj tym szamanem cały dzień grał, to teraz wysyp będzie. Wydaje mi się, że daleko od prawdy jest stwierdzenie, że jak Tajs czymś gra cały dzień, to nagle jest wysyp tego. Ale może jestem w błędzie.
O, to byłoby cienkie.
Musi być jakiś sposób.
Dobra, no to jedziemy tak.
Znajdę jakiś sposób.
No to tak. No to tak. I tak. Tak, tak.
Chyba nie pogardzisz dobrą ofertą. Mamy mało. Wyczerpałam swoją talię.
Dobra, może się trochę za bardzo rozpędziłem. Graj. Wiadomo coś o tym nowym trybie, kiedy ma być w Hearthstone? Nie, nie wiadomo. Mm. Tut, tut, tut. Let's buy some time. Byleby workingować. Polować. Okej, wyśmienicie. Tak jakoś mi się wygrało. No to nie była zbyt dobra. Jak grasz tym deckiem, to mam rozumieć, że będzie ten deczek na YouTubie. Yep.
Arana kontra Uther!
Będę walczyć z honorem.
Jestem zdeterminowana, by wygrać.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Dobra, zostawiamy sobie... Uuu, tylko to sobie wyrzucimy, a resztę sobie zostawimy. No, na paladyna obszarówka może być przydatna.
Okej, zestaw pryzmatów. Spoko loko. Krań, kochanie. Mm. Dobry drołek. Z osłem od razu. Dzień dobry.
Zdławić ich magię!
To już trochę gorsze, ale mamy świetną odpowiedź na to akurat. Tak się składa.
Nikt mnie nie...
Bombeczka.
Najlepsza obrona to świetna obrona!
Najlepsza, najlepsza.
Znajdę jakiś sposób.
Lombunia. Eee, what the fuck? O nie, ja z tego dobrałem. Oh my fucking god. Kurwa, ha, ha, ha. So fucking bad.
Sposób. Świetnie się z tobą robi interesy.
Że tak powiem, lekko annoying. Znaczy zbicie tego Divine Shielda chyba nie było jakimś super pro playem. Powinieneś wpierw bronią zaatakować. Rady z czatu są najlepszą rzeczą, jaka może cię spotkać.
Ciężki.
No faktycznie, jakbym najpierw bronią zaatakował, to to wszystko byłoby git. W następnej będziemy chyba musieli zagrać jakąś obszarówę, tak myślę. Zanim do tego dojdzie, możemy zrobić tak. Tak, i może tak? I groj se, mistrzu.
Uderz i dobij!
Ach, te deki. Fajno.